You. One thing you can be sure of, I'll never ask for more than
Glenn Medeiros w coverze George'a Bensona Nothing's Gonna Change My Love For You. I okazuje się, że to nie tylko moje guilty pleasure, bo pani Ola w grupie patronów też przyznaje, że to jest ta taka grzeszna przyjemność, ale są takie piosenki, do których no trochę wstyd się przyznać, że się je kocha, ale one są dobre. No i ja mam tak w przypadku Glenna Medeirosa. Pani Małgorzata dodaje, że znów ma dziesięć lat i słucha koncertu życzeń. Starego roku coraz mniej. Za dwadzieścia siedem sekund rozpoczniemy rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Za chwilę będziemy odliczać. Jezu, powiem Państwu, że wszystko szło dobrze, ale ten, ten moment, w którym będę musiał rozpocząć odliczanie, trochę mnie przeraża, mimo tego, że robiłem to w zeszłym roku. Trzy sekundki i już za moment prosimy nie strzelać. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Witamy Państwa bardzo serdecznie w nowym dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Życzę Państwu dużo zdrowia, dużo radości, przyjemności, satysfakcji z życia prywatnego, także zawodowego. Żebyśmy my jako Radio Nowy Świat dostarczali Państwu najlepszej muzyki, najlepszej publicystyki, żeby na świecie było normalnie, bo te wszystkie konflikty na świecie, katastrofy klimatyczne, katastrofy humanitarne przerażają i z roku na rok nie jest coraz lepiej. Żeby w Ukrainie zapadł pokój, żeby w Wenezueli nie doszło do eskalacji konfliktu, żeby wojna w Sudanie się zakończyła, żeby ludzie w, w Gazie nie ginęli. Ehm, tak, i żebyśmy wszyscy przetrwali rok dwa tysiące dwudziesty szósty.
Sylwester z Mikołajem.
Altorze jest już po północy i mamy rok dwa tysiące dwudziesty szósty, a żeby być precyzyjnym, to pierwszy dzień stycznia. To nie znaczy, że kończymy naszą sylwestrową imprezę. Ba, my się nawet rozkręcamy dopiero, a na czwartą godzinę niezmiennie zapraszamy. Audycję realizuje Rafał Lewandowski. Mówię do Państwa ja, Mikołaj Tyczyński, i mam zaszczyt po raz drugi prowadzić dla Państwa e, sylwestrową noc e, i szło póki co dobrze. Państwo są zadowoleni. Prosimy nie strzelać, bo Państwo to słyszą, dlatego że bardzo wielu z Państwa pisało maile, w których zwracał uwagę na to, że Państwa e, przyjaciele, Państwa e, zwierzaki cierpią z tego powodu. E, w Holandii wprowadzono zakaz fajerwerków i mam nadzieję, że kiedyś i my to jako Polska zrobimy. Ale zanim jeszcze zagramy pierwszą piosenkę w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym na antenie Radia Nowy Świat, to redaktor naczelna Magda Jeton chciałaby Państwu złożyć życzenia noworoczne.
Dzień dobry, dzień dobry. Ja nie wiem, czy o tej porze mówi się dzień dobry, czy dobry wieczór. No niech będzie, że i dobry wieczór, i dobranoc. Mam nadzieję, że dobra, że się świetnie Państwo bawią. Ja chciałam Państwu złożyć życzenia na nowy rok. Przede wszystkim zdrowia, nadziei, bycia z nami. To jest ważne, bycia z nami i wszelkiego szczęścia, jakiego sobie Państwo tylko mogą wymarzyć. Wszystkiego dobrego w nowym dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Dziękuję bardzo.
Okazuje się, że moje życzenia są bardzo zbieżne z tym, co, czego życzy Państwu redaktor naczelna Magda Jeton, którą bardzo serdecznie pozdrawiamy i życzymy jej wszystkiego, co najlepsze w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym, żebyśmy my jako Radio Nowy Świat dalej się rozwijali. No i pewnie są Państwo bardzo ciekawi tego, co będzie pierwszym utworem zagranym na naszej antenie w dwa tysiące dwudziestym szóstym. Małgorzata Ostrowska, Andrzej Korzyński jako kompozytor i ścieżka dźwiękowa do podróży pana Kleksa, Meluzyna.
Piękna pani Meluzyna pokochała pustoraka.